Dzień dobry, witam Cię na spotkaniu. Mam na imię Monika Mituta, pracuję jako doradca zawodowy w Młodzieżowym Centrum Kariery w Tychach. Dzisiejsze spotkanie chciałam poświęcić motywacji. W konfrontacji strumienia ze skałą strumień zawsze wygrywa nie przez swoją siłę, ale przez wytrwałość. Autor tych słów miał chyba rację. Nasza wytrwałość, motywacja do działania może spowodować, że niemożliwe staje się możliwe. Często słyszymy, jak ludzie mówią, nie chce mi się, nie uda mi się, to jest bez sensu, nie dam rady, a do czego mi się to przyda. Takie słowa wynikają między innymi z powodu braku motywacji do działania. Słowo motywacja pochodzi od łacińskiego słowa movere, wprawiać w ruch, popychać, poruszać i ma takie trzy znaczenia. Pierwsze, uzasadnienie czyjegoś postępowania. Drugie znaczenie to mechanizmy napędowe i energetyzujące, które nadają kierunek ludzkiej aktywności. Trzecie, wywieranie na ludzi pewnego rodzaju wpływu. Nas w dzisiejszym spotkaniu będzie interesowało to drugie, ta druga interpretacja, czyli o motywacji będziemy mówić wtedy, kiedy ważne jest podjęcie jakiejś aktywności, jej ukierunkowanie, utrzymanie i ewentualne modyfikowanie jej przebiegu. Tu przygotowałam kilka definicji motywacji. Po, po pierwsze, motywacja jest interpretowana jako stan gotowości do podjęcia określonych działań związanych z zaspokajaniem potrzeb człowieka. Jest oznaczana jako proces wewnętrzny wyznaczający kierunek działania nastawiony na osiągnięcie określonego celu. Jako chęć robienia czegoś zależna od możliwości zaspokajania przez to działanie jakiejś potrzeby danej osoby. Jako mechanizm psychologiczny uruchamiający i organizujący zachowanie człowieka skierowany na osiągnięcie określonego celu, co stanowi jego wewnętrzną siłę. Albo świadome dążenie do czegoś. Czyli czym tak naprawdę jest motywacja? Jest to pojęcie abstrakcyjne. Nie można motywacji zaobserwować bezpośrednio, można zauważyć natomiast jej efekty, czyli konkretne zachowania i działania podjęte pod jej wpływem. Wszystkie wcześniej wymienione definicje wskazują na to, że motywacja to motor naszego działania. Bez niej tak naprawdę niewiele jesteśmy w stanie osiągnąć, zdobyć bądź działać.
A więc osobą zmotywowaną będziemy nazywać kogoś, kto przedkłada jedne aktywności nad inne, kto rozwija swoje umiejętności, które są wymagane do osiągnięcia wcześniej postawionych celów i poświęca czas, energię do zrealizowania tych celów. Wiele znanych produkcji filmowych można określić mianem filmów motywacyjnych. Tu masz wymienione tylko kilka tytułów. Często są to wzruszające i emocjonalne opowieści, nierzadko bazujące na historii prawdziwych ludzi. Mają one za zadanie przedstawić bohatera, który przezwycięża swoje słabości, przeciwności losu, aby osiągnąć swój cel, aby osiągnąć sukces. Filmy motywują do życia, do, do pracy. Na dole slajdu masz również link do rozmowy z Martyną Wojciechowską. Polska dziennikarka, podróżniczka, była kierowcą rajdowym w rajdzie Sahara Dakar i jest jedną z trzech Polek, które zdobyły dziewięć najwyższych szczytów na Ziemi, czyli tak zwaną koronę Ziemi. W tej krótkiej rozmowie mówi o własnej motywacji, co ją motywuje do tego, aby osiągać te wcześniej wszystkie założone cele. Proponuję Ci teraz krótkie ćwiczenie. Wyobraź sobie następującą sytuację. Wybitny sportowiec, tenisista Novak Djokovic, który przyzwyczaił siebie i swoich kibiców przede wszystkim do najlepszych wyników, rozczarował podczas ważnych zawodów. Po ich zakończeniu, jak zwykle, odbywa się konferencja prasowa, udziela wywiadu dziennikarzom. Zastanów się i wymień wszystkie możliwe, jakie przychodzą Ci do głowy powody, jakie sportowiec może podać, żeby wytłumaczyć swój słaby wynik. A tutaj masz przedstawione powody, które były podawane przez inne osoby realizujące to ćwiczenie. Tak naprawdę to, jakie powody zawodnik może podać, zależy od poczucia umiejscowienia kontroli. Co to jest? Jest to pewien sposób interpretowania tego, co przydarza nam się w życiu. Każdą sytuację możemy zinterpretować na dwa sposoby. Pierwszy, jako coś, na co nie mamy żadnego wpływu, i druga interpretacja, jako coś, na co my mamy bardzo duży wpływ. I jak się przyjrzeć tym sposobom, to te, które znajdują się po lewej stronie, czyli zła pogoda, wrogo nastawiona publiczność, zła nawierzchnia tortu, kortu, przepraszam, rywal był lepszy, zbyt mocno wiało, stronniczy sędzia, zbyt duże oczekiwania innych, to są powody, które wyjaśniają słaby wynik, ale tak naprawdę zupełnie nie zależą od sportowca. Natomiast te, które znajdują się po prawej stronie slajdu, kłopoty rodzinne, przemęczenie, kłopoty z koncentracją, choroba, niska motywacja, stres, brak wystarczającego treningu czy przetrenowanie, to są powody, które mogły przyczynić się do słabego wyniku, na które zawodnik miał bardzo duży wpływ.
Czyli w zależności od umiejscowienia poczucia kontroli nad własnym życiem i tym, co nas w nim spotyka, możemy mówić o zewnątrz lub wewnątrz sterowności człowieka lub o zewnętrznej lub wewnętrznej motywacji do działania. No i teraz, czym charakteryzują się osoby, które mają tą motywację zewnętrzną? To są osoby, które są przekonane, że świat zewnętrzny i inni ludzie mają znaczący wpływ na ich przyszłość, na ich życie. To są osoby bierne w swoim życiu. Uważają, że na to, co, ich w życiu, co im się w życiu przydarza, wpływa ślepy los, szczęście, przypadek, zbieg okoliczności, nieszczęśliwy zbieg okoliczności. Doświadczają niepowodzeń i nie wierzą, że mają wpływ na własne losy. Często są to osoby zrezygnowane, pesymistyczne, dlatego też mało przedsiębiorcze i nieaktywne, nie wierzą w sens podejmowania wysiłku i ryzyka. Uważają, że mają pod górkę, że innym jest, jest lepiej, że innym się udało, ale dlatego, że mieli pieniądze, znajomości, generalnie szczęście. Osoby zewnątrz sterowne, czyli mające tą zewnętrzną motywację do działania, dostosowują się do oczekiwań otoczenia. Można powiedzieć, że stają się najemnikiem oczekiwań innych, rezygnując z własnych marzeń i aspiracji. Natomiast czym charakteryzują się osoby wewnątrzsterowne? To są osoby, które są przekonane o tym, że przyszłość leży w ich rękach, czują się kreatorami własnego losu. Wierzą, że wszystko zależy od posiadanych zdolności, pomysłów, własnej pracy, zaangażowania. Wyznaczają sobie cele, które chcą osiągnąć i cierpliwie i wytrwale dążą do osiągnięcia tych celów. Pozytywnie siebie oceniają i wierzą we własne możliwości. Doświadczając jakiegoś sukcesu, jakichś pozytywnych zdarzeń, odnoszą je do własnych starań i działań, czyli w przeciwieństwie do osób zewnątrzsterownych nie jest to szczęśliwy przypadek, nie jest to los, ale ich własna praca. Wierzą w siłę aktywności i są gotowe podejmować ryzyko i wysiłek. To są osoby optymistyczne, które, które lepiej sobie radzą z trudnymi sytuacjami w życiu. Są ambitne, zdeterminowane w realizacji przyjętych wcześniej celów. Tak więc motywacja dostarcza napędu do działania i odgrywa w naszym życiu dużą rolę. To ona skłania nas do większego wysiłku, decyduje o wytrwałości. Abyśmy cokolwiek zrobili, musimy być do tego zmotywowani. No i teraz warto się zastanowić, co nas motywuje do, do działania. Zastanów się i wypisz na kartce, co Ciebie motywuje do działania, co sprawia, że chce Ci się działać, co sprawia, że podejmujesz ryzyko, co zwiększa Twoje zaangażowanie w podejmowane działania.
No i znowu przedstawiam Ci kilka odpowiedzi, które padły, które zostały wymienione przez inne osoby, które, odpo- które odpowiadały na to pytanie. Co motyw- może motywować? Uznanie innych ludzi, rodziców, nauczycieli, przyjaciół, znajomych albo zupełnie obcych osób. Jasno postawione cele działania, kiedy dokładnie wierzy, wiemy, co chcemy osiągnąć. Uzasadnienie celu zadań, poczucie ich sensu, czyli mamy, mamy to poczucie sensu, że to, co robimy, zmierza w jakimś konkretnym kierunku. Motywatorem mogą być pieniądze. Zazdrość, czyli chcę mieć to, to, co inni, albo jeszcze więcej chcę osiągnąć niż inni. Może być motywacją myślenie w kategoriach, że jeśli oni potrafią, to ja też potrafię. Pewnego rodzaju duma. Oni myślą, że mi się nie uda, więc udowodnię im, pokażę, na co mnie stać. Motywatorem może być ten przyszły sukces, satysfakcja z wykonanego zadania, z osiągniętego celu. Motywatorem może być również doskonalenie się, rozwijanie, bycie coraz lepszym w jakiejś dziedzinie. Skoro są rzeczy, które nas motywują, na pewno są takie, które nas demotywują. Zastanów się i wypisz, co ciebie demotywuje, co obniża twoje zaangażowanie w wykonywane zadania, co sprawia, że nie podejmujesz działania, nie ryzykujesz. No i ponownie kilka odpowiedzi, które padły od innych osób. Brak docenienia ze strony innych, brak efektów podejmowanego działania, czyli pracuję, wykonuję, poświęcam czas, energię, a nie widać efektu. Odległy cel, brak nagród, lęk przed porażką. Demotywatorem może być również lęk przed sukcesem. Uda mi się, osiągnę coś, zrealizuję i co potem? Mogą to być czynniki zewnętrzne, zdrowie, sytuacja rodzinna, może to być hałas, na przykład przy braku motywacji do nauki, realizacja zbędnych, nieuzasadnionych zadań albo częste zmiany celu, czyli nie jeden konkretny cel, do którego dążymy, ale częsta ich zmiana. Zaczęliśmy od cytatu i cytatem skończymy. Bądź najlepszym przykładem tego, że jeśli się chce, to się da. Motywacja człowieka zmienia się z upływem czasu. Zmienia się stan realizacji naszych zadań, zmieniają się cele, pojawiają się nowe sytuacje, zmieniają się nasze możliwości, mamy coraz więcej umiejętności, nowe kompetencje. Motywacja każdego człowieka jest inna i może być różna w zależności od działania, od celu, który chcemy zrealizować. Niemniej jest potrzebna. Tak jak mówiłam wcześniej, jest motorem naszych działań. Jeśli masz ochotę rozwinąć temat motywacji, bądź jakikolwiek inny, to zapraszam Cię na spotkanie.